Czy wiecie, co dzieje się z bazami graczy w Steal a Brainrot, gdy wychodzą z gry? Otóż trafiają one na opuszczony serwer, gdzie tacy gracze jak ja mogą je kupić. Ceny baz wahają się od 1 dolara aż do 100 trylionów. Jednak to, co znajduje się w ich wnętrzu, pozostaje całkowitą tajemnicą. Mogą zawierać OG Brainroty, a nawet zakazane egzemplarze, które oficjalnie nie istnieją w grze. Także najpierw kupmy pierwszą bazę, która kosztuje tylko 1 dolara, ale przed tym musimy podejść do tego pana, który nazywa się sprzedawca baz. On musi wyrazić na to zgodę. Napiszmy do niego. Proszę pana, czy możemy kupić pierwszą bazę? Oczywiście. Teraz, gdy przed nią staniemy, to powinna się otworzyć i... Patrzcie to! Za 1 dolarka, bo mam teraz 0, jak widzicie, dosłownie kupiliśmy taką bazę.
Za taką cenę opłacało się!
No oczywiście, tylko oby następne bazy, na przykład ta za 1 trylion czy ta za 10 trylionów, miały w sobie coś dobrego, bo to może być w sumie skamer i na końcu zabrać nasze pieniądze po prostu. Oby tak nie było. Ale zobaczmy, co tutaj mamy najpierw. Rakuni Giandelini z mutacją Sami? Co to jest?
Taki brainrot w ogóle istnieje?
Nie wiem, to jest mega dziwne. Mamy Nubini Santanini Christmas, 11 dolarów na sekundę, ale to jest taki święty Mikołaj. I w ogóle sprawa wygląda tak, że musimy zebrać pieniądze na bazę, która kosztuje teraz 1 milion. I tak się składa, że tutaj chyba nasza balerina Cappuccina już wygenerowała 1 milion, nasz Bombini Gusini wygenerował 4, więc możemy zebrać te pieniądze i zaraz kupić następną bazę, ale przed tym jeszcze wydaje mi się, że musimy otworzyć tego mitycznego Lucky Blocka.
No to otwieraj go, Ziko.
Więc otwieram tego mitycznego Lucky Blocka i zobaczmy, co to jest. Ej, jakoś tak się szybko otworzył. Dobra, sprawdźmy i... Tigrillini, Watermelini. Ej, on jest w sumie nawet dobrym brainrocikiem, ale nic tutaj poza tym w sumie nie ma lepszego. Czy sprzeda nam pan następną bazę? Ale jednak za 2 miliony? A, bo ta baza kosztuje milion? A on chce nam sprzedać za 2 miliony. Chyba po prostu zobaczył, ile pieniędzy zebrałem z tej bazy. Ale ona się zamknie teraz za 3, 2, 1 i zamknęła się, a mi na koncie zostało tylko 72 miliony. Czy to oznacza, że on zabrał 2,5 miliona ten gagatek? O nie, nie, nie.
No ale dobra, skoro kupiliśmy tą bazę, to może otworzymy ją.
No zobaczmy, co w niej jest, bo to jest baza za milion, więc tutaj musi się kryć coś o wiele lepszego niż za tej, za dolarka. Więc dobra, zobaczmy, co tutaj jest i otworzyła się i patrzcie, co tutaj jest. Sigma Boy, mutacja Sami, jakieś tutaj brainroty i widzicie tą lawakę Saturno Saturnitę?
Ma mutacje wojankowe.
Takie coś w ogóle istnieje w Steal a Brainrot? Co to jest? Wojankowe? Mega dziwne. Ale mamy tyle lucky bloków, mityczne lucky bloki, normalnie z tymi reniferkami słodkimi, patrzcie. Wszystkie są praktycznie takie, oprócz tego jednego brainrot godowego. Ale tu jest jakaś mutacja money, mutacja mutant?
Nowych mutacji!
A to jest właściciel Steal a Brainrot tak naprawdę.
Albo jakiś inny admin.
Możliwe w sumie. Dobra, nie wiem. Otwórzmy te lucky bloki, bo już nie mogę się doczekać, co wypadnie.
Tak, otwieraj.
Jak tutaj wypadnie Spioniro Golubiro, to nie otwieramy reszty. Proszę, oby nie Spioniro Golubiro, proszę. Dobra, na szczęście nie. Ej, w ogóle, czemu ja mam tylko 15 milionów? Czy ten ziomeczek mi zabrał wszystkie moje pieniądze, jak się otworzyła baza? Może tak to działa po prostu. A teraz musimy zebrać 100 milionów, więc... Dobra, ale raczej zbiorę, bo moja wojankowa lawaka zebrała już 86 milionów i już mam 100.
To easy.
Najpierw otwórzmy i tak te mityczne lucky bloki. I... O, teraz Spioniro Golubiro. Dobrze, że wtedy nie wypadł. Dobra, którego otwieramy teraz? Tego po lewej czy tego po prawej? Gorszego czy lepszego?
Gorszego, bo jak wyleci coś słabego, to potem poprawimy sobie humor tym lepszym.
Świetny pomysł.
No dobra, otwieram i tutaj będzie Tigrilini Watermelini. Okej, ale lipka.
Znowu.
Ej, czemu ta baza się zamknęła? I nie mogę przez nią przejść. Ej, wy tak samo? O, co się stało?
Już się otworzyła.
Właśnie nie wiem, o co chodzi, to może jakiś błąd był. Ten ziomeczek z tym uśmieszkiem nas troluje. Ty nas nie troluj, ziomeczku, bo zobaczysz. O, okej, dobra. Do niego chyba lepiej nie podchodzić, wiecie? Jednak żartowałem. Dobra, otwórzmy na spokojnie tego ostatniego Brainrot God Lucky Blocka. I tutaj proszę, proszę. Orcalero, Tigro, Ligre, Frutoni. No nie. Ale jakim cudem on już wygenerował 127 milionów? Ej, to jest coś zepsute. Widzicie to?
Będzie łatwiej uzbierać na nową bazę.
No dobra, zbieram te pieniądze wszystkie, ale wychodzi na to, że my musimy zatrzymać bazę. Jeżeli chcemy, żeby ona była nasza, tak mi się chyba wydaje.
Tylko jak to zrobić?
Bo patrzcie, tej bazy teraz nie chcemy w sumie, bo ona nie jest najlepsza, a musimy kupić tą najlepszą bazę za 100 trylionów, tylko żeby najpierw ją kupić, no to przecież taką sobą bazą, jaką teraz mamy, nie uzbieramy na nią pieniędzy, więc musimy przejść przez nie wszystkie aż do tego 10 trylionów i potem może będzie nas stać dopiero na tą za 100. Więc panie sprzedawco baz, my chcemy kupić kolejną bazę za ile tam piszę? 100 milionów. No dobrze, ale się przygotuj i 3 kropki. Czy to oznacza, że tutaj będzie coś dobrego, czy nic nie będzie? I stracimy wszystkie swoje pieniądze. O, nie wiem. To jest w ogóle takie głupie, bo patrzcie, ta baza kosztuje 100 milionów, a on i tak mi zabierze 300? Nie, nie ogarniam troszkę tego.
Trochę skam.
Trochę scam. No ale dobra, no kupujemy, tak? Czyli ta baza się teraz zamyka. A ja mam znowu 0 dolarów, ale ta baza się teraz powinna otworzyć i zobaczmy, co tutaj będzie. I mamy otworzoną kolejną bazę. I czy wy widzicie to samo, co ja? Ile tu jest lucky bloków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co jest?
Dużo.
Właśnie nie wiem, ale znowu jakieś mutacja wojankowe. No co? Skąd to się w ogóle wzięło tutaj? Nie wiem, o co chodzi. Tutaj jest tak samo wojan, jakiś buźka jego. Tutaj tak samo? O co tu chodzi? Czy sprzedawca baz to wojan? Mamy tutaj jeszcze Frigo Camelo, Tripi Tropi Tropa Tripa, Admin Lucky Blocka i jest mutacja Strawberry. Dobra, nie wiem, ja otwieram najpierw Festive Lucky Blocka, wojankowe.
Otwieraj, Ziko.
Ej, ich się nie da otworzyć nawet. One są jakieś zepsute. Mogę je tylko... Czekaj, na przykład tego mogę otworzyć. Ej, tego mogę otworzyć adminowego, a tamtych nie... Ej, co tu jest w środku? Jakiś... Ej! Krabo limoneta... A!
Neta.
Bo one tak wyglądały, mają tą mutację strawberry. Się zastanawiałem, co to za truskawka jest w środku. A to wszystkie były truskawkowe po prostu. Ale tego wojankowego nawet nie mogę otworzyć. Patrzcie, klikam E i nie mogę go nawet podnieść. Dobra, ale piszę, że mogę go sprzedać za 250 milionów, więc wiecie co? Sprzedałem go po prostu. Mam teraz 5,4 biliony, a następna baza kosztuje 1? Skąd ja mam tyle pieniędzy? Ten serwer jest jakiś zepsuty, ale mnie to nie obchodzi. Ten kosztuje 200, też nie mogę go otworzyć. No, nie wiem, dziwne, ale tutaj jest jeden, którego mogę otworzyć i on jest wojankowy. I zobaczmy, co tutaj jest. I Triplito Tralaleritos.
Może lepiej wyjśmy z tej bazy?
No weźmy ją, zostawmy w ogóle. Ja już mam 8 bilionów, więc stać nas na kolejną, a ta była jakaś w ogóle skażona i dziwna, mi się wydaje. Sprzedawca baz chyba chce nas po prostu trollować leciutko. Gdzie jest ten ziomeczek, który sprzeda nam następną bazę za 1 bilion? Czekajcie, czy ona już jest moja? Bo pisze tutaj your base.
Nie ma go nigdzie.
Ja może
Właśnie nie wiem, gdzie on jest, on chyba znikł, ale pieniądze zostały pobrane. Baza jest moja, czyli chyba możemy ją otworzyć, tylko czemu nie jest otworzona? Halo! Puk, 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 puk. Widzicie to? Zapukałem i się otworzyło, ale co my tu mamy? Extinct Mateo Secret, 1x1 Secret, Los Trollitros Secret, Fryo Ninja, Brainrot God i Los Secreteras. Dosłownie wszystkie prawie secrety po tej stronie, oprócz tego Fryo Ninja, ale wy widzicie, jak on wygląda, ma taką katanę epicką.
Którego boję.
Wygląda świetnie.
On jest bosikiem. A tu co mamy? Los Lucky Blocks, Los Lucky Blocks sami, Garamen ma Dung Dung nawet i... Dobra, ten Black Hole Goata pominimy, bo co tutaj jest? Band Lucky Blocks? I tutaj pisze, że on nie wiadomo ile kosztuje i jest ready. Jest taki czerwony. Dobra, wydaje mi się, że musimy go otworzyć chyba. Ostatni, ostatni, on leci ostatni. Najpierw otwieramy tego Los Lucky Blocka tutaj po lewej stronie, który nie ma żadnej mutacji. I co tutaj nam wyleci? I Los Orcalitos, 235 tysięcy. Mamy tutaj jeszcze jakiegoś? A nie, mamy tylko 3 Lucky Blocki. Dobra, otwieramy teraz tego. W ogóle nie mam żadnych pieniędzy, mam nadal 0 dolarków. Mnie to niepokoi, bo następna baza, zaraz zobaczymy, ile kosztuje, bo tu teraz wypadł Los Bombinitos. Mega, ale to mega słabiaki. A ta baza, ostatnia tam, co mamy kupić, chyba kosztuje 100 bilionów z tego, co widzę. A ja mam 0 kaski, dobra, czekajcie, zbiorę tutaj wszystko, co mam i mam tylko 27 bilionów. Czy to oznacza, że będziemy musieli tutaj stać awka i zbierać pieniądze? Czy może z tego Band Lucky Blocka nam wyleci coś lepszego, co da nam po prostu kaskę?
100% coś wyleci lepszego.
Nie wiem, czy ryzykować i go otwierać, czy go sprzedać, bo mogę go sprzedać za 333 tryliony, co oznacza, że nie musimy ryzykować i patrzeć, co z niego wydropi, tylko mogę go po prostu sprzedać. Dobra, wiecie co? Tym razem nie będę ryzykował, bo jest szansa, że po prostu zobaczymy, co z niego wypada w innych bazach, a tym razem go po prostu sprzedam. Zaoszczędzę po prostu, żeby mieć pieniądze na następną bazę, która jest dosłownie o tam. Więc chodźmy tam, bo mamy 333 tryliony i możemy wydać teraz naszą siopkę na bazę za 100 bilionów, ale gdzie jest sprzedawca baz? Go! Nie ma! Ten serwer jest zepsuty! Czy on tutaj chce mnie podpuścić? Czy o co tutaj chodzi właśnie? Bo ja troszkę tego nie rozumiem. Ej, czekajcie, bo jak mam 333 tryliony, czy to oznacza, że mogę kupić ostatnią bazę?
Faktycznie, Ziko.
W sumie stać się już na to.
Ej, dobra, to ja w takim razie sprzedawco baz chcę kupić ostatnią bazę.
Tak.
Będziemy w końcu dobrzy.
Sprzedawca baz nie ma takiej możliwości?
No jak to nie ma? Przecież stać cię na nią.
No właśnie, stać mnie na nią. To co, mogę kupić tylko tą za 100 bilionów i on mi zabierze pieniądze? Czy o co chodzi, no? Może to był błąd i on się pomylił i tam nie powinno być tego band Lucky Blocka. I ta baza w ogóle jest nadal otwarta i ona jest moja. On nadal nie chce mi sprzedać nawet tej bazy. Dobra, w takim razie wiecie co? To jest leciutko oszukane, ale no musimy iść po prostu zgodnie z regulaminem, więc sprzedawco baz, czy mogę kupić bazę za 100 bilionów? Sprzedawca baz, niech ci będzie. Ej, tutaj same zera poleciały w lewym dolnym rogu i faktycznie mam zero pieniędzy. Nie no! Jesteśmy w jakiejś symulacji, mi się wydaje, a ta baza nadal nie jest moja. Czy ja muszę czekać na jakieś zesłanie tutaj, czy o co chodzi? Nigdzie tutaj nie pisze your base, halo! Nagle się otworzyła, jakimś cudem nagle działa i mamy tutaj masę sekretnych lucky bloków. Adminowy jeden. Mamy Money Money Rider, Money Money Puggy i wszystko ma mutację Money Money Money. Czy to oznacza, że ta baza jest pełna kasiory?
Chyba tak.
Chyba tak, Ziko.
Właśnie zobaczcie to, następna baza kosztuje 1 trylion, a ten ziomeczki nam tu już tyle kasiory wygenerowali. Ale dobra, zacznijmy w ogóle od może wojankowego, sekretnego Lucky Blocka. I teraz zdałem sobie sprawę, że zwróciliście na to uwagę, że te Lucky Blocki wszystkie mają inną nazwę. Ten ma myślnik tutaj, ten jest połączony, ten jest normalny. Czy one będą dropiły nam inne brainroty ze środka?
Możliwe. Oby jakieś fajne.
Otwórzmy może najpierw tego wojankowego, tak jak już mówiłem. I tutaj, z tego co widzę, to w animacji są normalne brainroty. I dropnął nam pod hotspot, wojankowy pod hotspot, który już wygenerował nam 1 bilion prawie. Dziękujemy bardzo. Teraz tego z myślnikiem lawowego. Tutaj chyba tak samo, takie same brainrociki dropią, ale może lepsza szansa!
O jest.
Suksekola!
Okej, w takim razie chyba w każdym tym Lucky Blocku, który jest inaczej nazwany, jest większa szansa na lepszego brainrota, po prostu tak mi się wydaje. I Soksekola z sekretnego Lucky Blocka. No na to nie ma dużej szansy, bo tylko ile? Sprawdźmy w sklepie, ile jest na to szansy. Tutaj nawet nie ma na tym serwerze do kupienia Lucky Blocków. Nie wiem, o co tu chodzi. Sprzedawca baz tam zakazał wszystkiego dosłownie chyba. Dobra, otwierajmy wszystko tutaj, co jest. Dobra, Secret Lucky Block Gold i Bloodroot naraz. I zobaczmy, czy będzie coś lepszego, czy dwa Tortugini i...
No nie, jakiego my mamy pecha? Dwa Tortugini Dragon Frutini.
No właśnie nie wiem, ale może dobra, zostały nam jeszcze trzy sekretne Lucky Bloki. Moim zdaniem powinniśmy teraz otworzyć tego adminowskiego, bo wykorzystaliśmy tutaj szansę na złe brainroty, a może tutaj będzie właśnie coś dobrego, na przykład 6, 7.
Seven.
Ale jednak Los Bombinitos.
Nie.
Sekretny Lucky Block z mutacją Money. Dobra, go na 100% musimy otworzyć, bo my potrzebujemy Money, Money, Money 6, 7 i pod hotspot. To jest właśnie to, czego chcieliśmy. I lepszy byłby Isoksekola albo Spaghetti Toaletti, ale to też jest dobre. Dobra, te dwa naraz, bo już powiem wam, że mam już dość tych sekretnych Lucky Blocków i chcę przejść do następnej bazy. A tutaj mam Isoksekola i I Soksekola. Jakiego ja mam farta? Patrzcie, to 45 bilionów. Zaraz zbieram to wszystko. Mam już ponad 200 bilionów, tak? 200 bilionów, a to kosztuje 1 trylion, więc pierwszy raz nie stać nas, żeby od razu przejść do następnej bazy. Sprzedawca baz, ha ha ha, ale masz pecha. I dał jakieś takie emotki płaczące ze śmiechu. Jak ja niby mam pecha, jak mi dropnęły 3 Ejsoki z sekretnego Lucky Blocka. Czy go coś...
Ta baza chyba była za słaba.
Dobra, i zbieramy pieniądze i czy będzie 1 trylion? Idealnie 1 trylion. Okej.
Trzeba było trochę czekać.
W ogóle teraz każdą bazę będziemy oceniali pojedynczo, więc tej bazie daję takie mocne 4 na 10. Jakby to nie było to. Sprzedawca baz, zlituj się nad nami i się tutaj pojaw, albo odpisz mi przynajmniej na górze, czy mogę kupić tą bazę za 1 trylion. Sprzedawca baz pewnie i znowu jakaś taka dziwna emotka, taka zakręcona, okej, czyli coś tutaj może się kryć dobrego, w sumie niekoniecznie dobrego. Jest szansa, że nie dojdziemy nawet do tego 100 trylion bazy, ale no trudno. W takim razie zabieraj moje pieniądze, no na co czekasz? I zabrał moją kasę, ale czemu tyle zer tu poleciało na monitorze? Sprzedawca baz, powodzenia, no ale nie otworzył nadal bazy i to nadal nie jest moje. Halo?
To mamy sami to otworzyć.
I otworzyło się i patrzcie, co tutaj jest. Ej, ja widzę taki ogon wystający. Czy to jest miaul? Tam są truskawki. Co jest grane? I tung tung sahury stare? I strawberry elephant.
Co jest?
Tu są same tung tung sahury.
Ale one są nadal, mają mutację rare, a nie secret. A tung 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 sahur już jest sekretny, a nie rare.
No właśnie.
Może ktoś się nie logował mega długo czasu po prostu. Tylko coś mi tu nie gra, bo ten Strawberry Elephant ma mutację sami i na dodatek ma mutację Miaul. Czy dwa OG wyszły w tym samym czasie i Strawberry Elephant dostał mutację od Miaula? Nie, to nie jest możliwe. Ile on wygenerował kasy? 422 biliony, a następna baza kosztuje 10 trylionów.
10 trylionów.
Chcemy uzbierać.
Nie! Jak my na to zbierzemy pieniądze z tych tung tung sahurów, jak one prawie nic nie dają, a ten Strawberry Elephant daje tylko 3.2 B na sekundę. To w sumie jest dużo, ale niewystarczająco. No i musimy teraz poczekać. Tą bazę oceniam na 2 na 10, bo będziemy musieli długo czekać. Dobra, zbieramy mini ziko. Widzę, że to jest stoi przy tym Strawberry Elefancie. Mam 989T, proszę.
Czekam, odliczam już.
Oby on dał mi tyle pieniędzy, ile potrzeba. I tak jest, mam 10 trylionów, więc wasz tung tung sahury już nawet nie zbieram, bo mało kaski wygenerowaliście. I możemy przejść do następnej bazy.
W końcu.
Nie, oby nie było tutaj żadnych tung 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 sahurów, ani nic tego typu. Ja chcę jakieś zbanowane rzeczy. Albo znowu ban Lucky Blocka. I nagle nam się otworzyła baza, a ja nie mam pieniędzy znowu. Ale czy wy widzicie, co tutaj jest?
Jakiś dragon cannelloni świąteczny.
To są dwa nowe dragony Gingerini. Jest Miaul, jest Fragarama and Chocorama. Jest tyle Festive Premium, Festive Lucky Bloków z mutacją Sami i z czapeczką świąteczną. I tak samo Christmas Teos. To nie ma znaczenia, bo patrzcie, co tu się dzieje! Te Gingerini Dragony dosłownie na pół bazy zieją tym ogniem. Dosłownie nawalają w te Premium Festive Lucky Bloki, które ja teraz otwieram dwa naraz, bo co tutaj będzie? Zobaczmy i proszę coś dobrego. Bandanini, Frostini i Christmas Mama Matat. No, mogło być coś lepszego, ale ta baza jest naprawdę dobra. Czekajcie, ja może zbiorę teraz pieniądze tutaj i zobaczmy, ile mam już teraz kasy. Mam 416 bilionów. No to o wiele lepiej niż w tamtej bazie, ale następna jest ostatnia, która kosztuje 100 trylionów. Ja nie wiem, co tam się może kryć w takim razie. Dobra, otwórzmy jeszcze te dwa ostatnie naraz i zobaczmy, co z nich. Ej, tam był jakiś ziomeczek na saniach. Co jest grane? Aha. 3 Christmas Matat z rzędu. Jak to jest możliwe?
Chyba masz dzisiaj wielkiego niefarta, Ziko.
No właśnie nie wiem, w sumie nie fart albo fart, bo mam Dragony i Gingerini i one dają więcej niż OG Miaul. Jak to jest możliwe w ogóle? Ale zbieram sobie z nich kaskę.
To jest jakieś customowe, to są Dragon Cannelloni.
I mam prawie już 1 trylion, w sensie no troszkę mi brakuje, bo połowę. Znowu sobie troszkę tutaj postoimy, no bo chyba sprzedawca baz nas troluje, nie? Serio.
Troszkę to się śpieszę, widzisz to Ziko i Nati?
No widzę, sprzedawca baz, jej! Mam 98 trylionów! Wydaje mi się, że on chyba oddał mi te wszystkie pieniądze, które zarobiłem wcześniej, więc co on przyspieszy? On po prostu oddał moje pieniądze. Dobra, zbieram w końcu i zobaczmy, czy będę miał 100 tryl...
<laughs>
999T. Proszę, no w końcu może przejdzie to jakoś, czy nie, bo ja nie mogę. O jest, dobra, jest! <laughs> Mamy to! Mamy to! 100.2T. I została nam ostatnia baza. Czy tam będą bardziej zakazane brainroty niż w tych, które były tutaj? Na przykład, co to jest? Christmas Masteos. Panie sprzedawco baz, chcemy kupić ostatnią bazę! Co tutaj będzie? Otwieraj nam to! Otwieraj! Zabieraj moje pieniądze, no 100 trylionów mam już. Czemu, no chcę to kupić? Halo? Nie, może w karpetem tam wlecę. I... Ale baza się otworzyła i jest Santa Claus, Święty Mikołaj. Jakiś Christmas mutacja. Pierwszy raz coś takiego w ogóle widzę. Co to jest?
Brainroty tutaj są Ziko.
Daje 1 trylion na sekundę.
Tu jest dosłownie wszystko, daje 1 trylion na sekundę, a na dodatek da się go sprzedać za 99 trylionów, czyli prawie tyle, co kosztuje ta baza.
Wow, jak dużo.
A na dodatek mamy jeszcze tutaj Los Elefantitos, którego w ogóle pierwszy raz na oczy widzę. Nie wiem, co to jest za brainrot, jakiś zakazany na 100%. Jakiś Dragon Cannelloni, Christmas tego Cannellon, który ma normalnie czapkę świąteczną, jakieś ubranko. Cały świąteczny Dragon Cannelloni.
Spacerek.
Jeszcze tutaj jest Strawberry Elephant z mutacją Miaula i Miaul z mutacją Strawberry Elephanta w mutacji Money. Christmas, Christmas Man, jakiś tutaj Ginger Dragon, 6-7 z Money Mutant, sami wojankowe mutacjami. 183 miliony on daje. Co to jest za baza? A na dodatek mamy jeszcze dwa Band Lucky Bloki, które były w tamtej bazie, którą ktoś niestety okradł. Możemy je otworzyć. Dobra, otwieram pierwszego Band Lucky Blocka i co to jest?
Co za rzeczy?
O, ciekawe co wyleci.
Co tu się jest? Nubini Giazzini. O co tu chodzi? Czekajcie, czy... Okej, widzicie, co on ma z tyłu? Czemu to takie Duże coś. Nie powiem co, dobra.
Co to jest?
Otwieramy kolejnego. Co to jest w ogóle za brainroty? Ej, to jest jakiś Samiego chyba da się dropnąć albo Giandiniego. I dropnął nam 6, 9. Koniec.